Siemanko, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Supermarket Simulator i kolejny odcinek nagrany na nielegalu, ponieważ miałem już przestać. <laughs> Ale nie! <laughs> No i ciśniemy dalej. E, otworzyłem sklep, słuchajcie, po to, żeby zarobić pieniądz, ale oczywiście w międzyczasie coś tam delikatnie będę do, e, tam uzupełniał. Widzę, że mąka Supreme schodzi. Mm, Widziałem, że tam chyba ryż basmati. A jak mi kuźwa to już osuszyli, że jeden boks został karton tylko. Jak jeden, jak dwa są. Co on pierdoli mi tu kurwa dzisiaj? Yy, hmm. No i coś się spierdzieliło, patrzcie no. Widzicie? Ale patrzymy na to samo, prawda? <laughs> Bo ze mną to różnie bywa. Także wiecie, trzeba się upewniać. Okej, oliwy brak. Teoretycznie. No dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. E, delikatnie trzeba, delikatnie. O. Tam te krabu, paluszki krabowe trzeba zerknąć. E, p, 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 ryż basmati. A mąkę już przeminąłem z wiatrem? Czy jeszcze nie? Cholera. O, jest i ona. Mleczko. No to dwa wezmę. O, jaja. Jaja trzeba wziąć. E, olej. Oliwa. No miało być delikatnie, kutwa. O, tutaj ten makaron. Dobrze, wystarczy, bo już za dużo, przesadzam. Dobra, proszę Państwa, liczę na to, że dziś <clears throat> uda się zarobić na licencję. Nie kupić licencji, tylko na nią zarobić. To jest różnica wielka. O, mogę ten sos wsadzić w końcu. Wow. Kuźwa, nie wytrzymię. Nie wytrzymię. Ja się tu zachetam. <clears throat> No i co? No i jak zarobimy na tę licencję, to potem zarobimy na towar, nie? Ale dzisiaj taki cel jest osiągnąć dwanaście i pół tysiąca w dolarach. Powiedziałbym, że amerykańskich, ale to turecka gra. Więc nie wiem, jak do tego podchodzić w sumie. Eee, dobrze. Dobra, jeszcze mi jaj nie podpierdolił. W, w porządku. Wiecie co, ja tu chyba z Sebastiana zwerbuję, kuźwa. Niech tu ze mną siedzi i, i niech ze mną gada, bo, bo naprawdę, powiem szczerze, już człowiek przysypia, no. Oczy się mało za, mi nie zamknęły. Mówię, odbiję sobie klawisz Enter na czole, kurwa, i Sebastian, będziesz miał mnie na sumieniu, no, i moją aparycję, a, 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 a jak tak, to cię truskaweczka dojedzie.
Także muszę, muszę cię tu namówić. Ale że ty się o tym dowiesz dopiero w piątek, to już raczej będzie po ptokach. To się okaże, czy cię zdołałem namówić, czy cię nie zdołałem namówić. No. Ty to będziesz wiedział, widzowie nie. Widzowie się do, dopiero w przyszłym odcinku dowiedzą. Heh. Ej, mi kuźwa durne pomysły przychodzą teraz do głowy. Ale właśnie, może by tak z gośćmi sobie. Szybciej pójdzie. <laughs> Słuchajcie, no ale tak, wiecie co, głupi pomysł głupim pomysłem, ale to wcale tak do końca głupio nie brzmi. No, a miałem tabletki zamówić do zmywary, patrzcie, no i widzicie. Aj. No nic, no, trzeba zamówić. To jest strasznie drogie. Jednego tego tuńczyka wezmę, chociaż sprawdźmy, ile tam tych kartonów faktycznie stoi. No dobra, jeden. To mogę jednego tuńczyka, jednego humuska. Mm. Mam odpalonego Discorda e, tego, tego z, z gry Supermarket Simulator. <clears throat> Tam się ludzie pytają, kiedy będzie jakaś aktualizacja. Nie pytajcie. Nie pytajcie, szkoda, szkoda waszego czasu na pisanie. Jak, jak wejdzie, to wtedy będziemy wiedzieli, że weszło, bo tak na dobrą sprawę to teraz twórca ma skoncentrować się na optymalizacji. Więc jeżeli liczymy na jakieś nowości, to na razie nie ma co liczyć. Chyba że nas zaskoczy, bo to wiecie, jest indywidualista, on robi kuźwa co chce, on, on, wiecie, on, on tylko siedzi i neguje wszystko, nie? Jest tak jak ja na kanale. <laughs> To on tak w tej grze. Także tak. Chociaż ja jestem bardziej elastyczny. Taki, wiecie, mimo gabarytów to jestem taki flexible. Ja się jeszcze mogę w precel zwinąć. Jest inna kwestia, że już się nie rozwinę, ale <laughs> to jest już akurat najmniej istotne, bo to tylko jest one way ticket, nie? Jak ja już się tak poskręcam chińskie S, to to już na zawsze. Chyba że mi ktoś pomoże. Także takie rzeczy. Dobra, tabletki. Ee... No dobra, tabletki na chwilę powinny wystarczyć, jeżeli mowa o kwestiach związanych z zapasami. Tak samo z tymi tutaj chrupkami, chipsami, yy, Doritosami, czy jeszcze innymi nachosami.
Natomiast my mamy prawie jedenaście osiemset na koncie, jeszcze nie ma dwudziestej pierwszej, więc trochę tych klientów jeszcze nam tutaj wpadnie. To dobrze. Co to jest? To jest tutaj to... Aha, ten makaron. A, ryż basmati to wyszedł już całkowicie. Uu. Tu jak się na ten ryż też rzucili. Sprawdźmy, co tutaj możemy. Kegi możemy wrzucić, ok? Jak z napojami. O! Bardzo ładnie. <clears throat> Winunio. No winunio słabo idzie, ale mogę dorzucić jeden karton. Czytałem, proszę Państwa, komentarze i cyklicznie powtarzają się takie komentarze z prośbą o pomoc, jak co zainstalować. Słuchajcie, przepraszam Was bardzo, widzowie, yy, ja nie mam czasu, żeby każdemu tłumaczyć osobno. Na stronie modów zazwyczaj jest opis, jak zainstalować, więc proponuję otworzyć oczy i zacząć czytać. Papieru nie ma. No ty kutwa, ty jobrzesz, ty twoju, ty mać. A, no i nie zamówię teraz, no to dupa Jasia. Także takie rzeczy. No, yy, Cycasta jeszcze chodzi po sklepie. Słuchaj, Cycasta, e, byłaś kiedyś na magazynie takiego sklepu? Ty, co ci się z kiecką stało tu ze spódniczką? Takie jakieś dziwne, pomarszczyło ci się. Poczekaj chwilę, bo muszę to się przyjrzeć. Coś ty żeś żelazkiem, żeś to kuźwa przeciągnęła za, za gorącym? Przez zaparzaczkę trzeba prasować. Ej, się kurna, ty, ty. Młode, a głupie. A komu, proszę państwa, zdarzyło się, że właśnie takim za bardzo rozgrzanym żelazkiem dotknął, czy dotknęła któraś z pań e, tkaninę, której dotknąć nie powinniście. <laughs> I nagle się to zaczęło topić. <laughs> O, ja tak miałem. Ja tak kiedyś koszulę załatwiłem. No ale to były czasy młodzieńcze. Teraz to człowiek jest pro, stary wyjadacz. Czy ja kiedyś zamówię ten ser mimolet? Czy, czy tak yy, po prostu obsrałem go już z, z wysokiego mostu, tak już totalnie? To samo dotyczy sera maniakelka. Tutaj napoje widzę, że, że tego. Też się jakoś rzucili. Jak była posłucha, to była. A teraz to... Wychodzi na to, że tak de facto to by na tego typu rzeczy tutaj yy, to trzeba byłoby yy, ogarnąć minimum o tako pół regału na, na każdy taki napój. No ale nie przy tak małym magazynie.
Bez kitu. Dobra. Podsumowanie, bo... Aha, product not found. Dobrze, to, to, to zarobi, zarobiliśmy pięć i pół koła, wow, to fajnie, na coś się tam takiego rzucili, co, co pozwoliło wygenerować taki dochód, taki obrót. Natomiast my potrzebujemy teraz tak. Nie, kuźwa, skończyło się babci sranie. Dawaj mi ten ser mimolet, gdzie to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, yy, siedem. Bo jeden to wejdzie na pewno. No, znowu frytki ktoś podpierdzielił. Dobrze, teraz dalej. Sraj taśmy, tak? Raz, dwa, trzy, może... Nie, nie, trzy to za dużo. Yy, dwa wezmę. Opakowania. I jeszcze muszę wziąć... No właśnie. Gdzie jest ta druga? Już przegapiłem? A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dlaczego? Dlatego, że cztery wejdą mi na regał, bo jest całkowicie pusty. Zamówmy to. Wiecie co, to ja już go sam wy, wyłożę. Teraz to po prostu nie chcę zapomnieć, jak się to robiło. Ja cały czas do tej nory tam chodzę. Ktoś mi napisał w komentarzach, że u mnie jest ciemno, kuźwa, jak za komuny. No to odpisałem, to pokaż swój, jak u ciebie jest. To może zrobię tak samo, nie? Jak jest ciemno jak za komuny? Przecież wszystko widać, no. A jak nastaje noc, no to kurna, y, ideą nocy jest to, żeby było ciemno. <laughs> Ja nie wiem, o co się rozchodzi. To ma słońce świecić? Yy, za, zapasy tutaj ulokujemy. No, ziemnioki jeszcze. Yy, przepraszam, ale muszę truskaweczce odpisać. O, odpisałem. Niestety, ale w niektórych wypadkach są priorytety, drodzy państwo. Gdzie ja to chcę wepchnąć? Czy ja tam jeszcze miejsce mam? O. A, dobra, to jeszcze cztery, jeszcze dwa pudełka tych zielonych będą. Powinny być, jeśli dobrze wyliczyłem. Teraz tak, będzie potrzeba ziemniaczków, będzie potrzeba kurczaczków. To takie rzeczy musimy tutaj zamówić. Dobra.
No i w końcu upragniony, wyczekiwany przez wielu ser Mimolet, który kiedyś był serem Minolet. Z uwagi na pewne tutaj bardzo przyjemne życiowe rzeczy, które Pabellusek lubi. No ale szybko się kapnęliście, że jednak tutaj nie ma N, tylko jest M. No i kurde, skończyło się Eldorado. No. Wszystko mi zabieracie. Ale dobra. To to byśmy mieli. Teraz tak. Skupmy się tak na serze Maniakela. Jogurtów myślę, że na razie nie trzeba. Tutaj widzę, że fryty trzeba jeszcze. A zatem do góry, do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chodźmy do lodówki, zobaczmy, ile tam go brakuje, bo... O, dobrze. Zamówię siedem. siedem, dlatego że jeden cały karton na pewno wejdzie, ale z, drugi już nie wejdzie, więc ja muszę mieć e, możliwość ulokowania sześciu kartonów na, na tym, na regale magazynowym. Teraz tak, raz, dwa, e, trzy. Zaryzykuję trzy. Bo wody nie ma tutaj wcale. Tej, e, jak ona się nazywa? Forte. E, teraz kolejna woda, jaką weźmiemy, to będzie ta druga woda, której też nie ma, ale tej to tylko... Aha. Tej to chyba się cztery zmieści, bo to chyba mamy tutaj... A, no właśnie. No to... Tak, zamówimy cztery kartony. Ona tam jest i to cała lodówa praktycznie. Ile jej wziąłem? Cztery. Bardzo ładnie. No dobrze, już dwieście pięćdziesiąt siedem dolarów. Widzę, że kawusia wyszła, więc weźmy to tak może, tak delikatnie yy, troszeczkę. Frytki to dwa opakowania, a jak tu stoimy? No dobrze, yy, cały karton się nie zmieści, więc kończymy na tym. Ziemniaki. Trzy kartony, bo jeden slot jest zajęty, tam pół półki jakimś niewidzialnym towarem i cholera wie, o co chodzi. Musraka się kończy, ale nie, tego na razie nie zamawiam. Zróbmy to tak i otwórzmy sklep. Mamy dwanaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem, więc zeszliśmy troszeczkę poniżej e, dopuszczalnych limitów. Mieliśmy zostawić, przypominam, dwanaście i pół tysiąca, a teraz zamawiać, e, za-, zarabiać na e, zatowarowanie, tak? Tego nowego, znaczy tych nowych, zakup tych nowych produktów. Aczkolwiek pamiętajmy jeszcze o tym, że to już będą produkty, które będą wymagały miejsca w lodówkach czy zamrażarkach. Więc jeszcze musimy brać pod uwagę zakup dodatkowego sprzętu.
Ponieważ jak wiemy, to my tam za bardzo nie, nie, nie tego, nie, nie posiadamy wolnego miejsca w tych lodówkach, więc trzeba będzie. Ale przyjrzyjmy, jak to porozkładamy, to, to przyjrzymy się licencjom i zobaczymy dokładnie co, gdzie, jak i dlaczego, nie? Musimy dobrze wybrać, dlatego że znowu trzeba będzie odczekać trochę, aż zarobimy kolejne dwanaście i pół koła po to, żeby kupić tę tę trzecią brakującą licencję. Także na spokojnie sobie do tego tematu podejdziemy, przeanalizujemy i podejmiemy decyzję. I generalnie zrobimy to wspólnie, ale, ale ja to jednak samodzielnie zrobię. <laughs> Także takie rzeczy. Dobra, fryty. Yy... O, jeszcze mi się zmieszczą. Dobra. Kawusi na razie powinno wystarczyć. Aha, te jeszcze trzeba zamówić. Ciekawy jestem. Chodźmy na, na sklep. Dobrze, troszkę jeszcze jest, więc to nam dupsko ratuje. Ale ja bym nie bazował na, na tej resztce, bo ona może bardzo szybko zniknąć. Jak się rzucą, to się człowiek może zdziwić. Kurde, już jest godzina dwunasta, proszę Państwa. Południe jest. A to jest czwarty film. Na piątek. Więc dobra, bo jeszcze jeden. I będziemy mieli komplecik. Wy się pewnie ucieszycie. Ja będę usatysfakcjonowany i dumny. Za to truskaweczka powiesi mnie za jaja. <laughs> Ja, także wiecie. O, bardzo ładnie to się zrobiło. No dobrze, to teraz może wstrzymajmy lejce. Przyjrzyjmy się. A, kur... A rachunki? Czemu ja ciągle zapominam płacić na bieżąco? No dobra, znowu zeszliśmy poniżej. Ej, dupa Jasia. Weźmy te licencje. <clears throat> Kolejne licencje, proszę Państwa, odblokują, odblokują się na poziomie siedemdziesiątym, więc yy, tak naprawdę mając pięćdziesiąty ósmy <clears throat> wychodziłoby na to, że troszeczkę, yy, no, że troszeczkę czasu mamy, ale to jest złudne, bo biorąc pod uwagę ogarnianie tych wszystkich produktów tutaj i towarowanie, to żeby uzbierać kasę, a w tym wypadku już widzimy, że będzie potrzeba dwadzieścia dwa tysiące, I jeszcze nie mam możliwości, żeby coś z tym zrobić, no to będzie lipa. Dobra, w każdym razie mamy. Tutaj wydaje mi się, bo to jest jakaś e, chyba zielona fasola, to że to jest e, produkt na regał. Ten raczej zamrażarkowy, to może też zamrażarkowy. To też zamrażarkowy wychodzi na to. To nie. Po tej, chociaż co to jest pops? Potato pops. Czy to są takie małe kuleczki ziemniaczane, czy jak? Ciężko stwierdzić. Natomiast tutaj mamy ser gruyère, mamy jakiś kolejny parmezan, więc to lodówka raczej będzie grana. Ten gruyère też. Yy, tutaj mamy jakąś, nie wiem, ta kloty, klot, cream, to jakaś śmietana, ale nie wiem, czy to bita, czy to kręcona, czy, czy ktoś się masturbował. Yy, nie wiadomo, tu kolejny penis yy, będzie. I kolejny ryż, to na pewno regał będzie grany. Kolejny cukier, jakby kuźwa tych cukrów było mało. I kolejny jogurt, który znowu będzie ciężko schodził. Także tak to wygląda, nie? No ale dobra, no radzimy sobie jakoś tam. No ale ja tyle tego sera mimo let nakupowałem, no i dlaczego on nie jest? Czemu półeczka nie jest całkowicie zapełniona? Ja się grzecznie, kurna, zapytuję, no. Ktoś, proszę Państwa, na Discordzie gry wrzucił ustawienie, a nie wiem właściwie, czy to na Discordzie gry, czy na moim. Czy na kanałowym naszym. Już kuźwa nie wiem, już mi się to wszystko miesza. W każdym razie, na którymś z tych dwóch <laughs> ktoś wrzucił ustawienie tych regałów na magazynie. Powiem szczerze, korci, żeby przetestować, ale jak sobie pomyślę, że ja mam to wszystko ruszyć, a to już tak sobie stoi, to odpuszczam temat. Bo tam nawet całkiem nieźle to wygląda. Jedyna rzecz, jaka by mnie zmotywowała do przestawienia tego gówna, to jest drastyczny rozwój, drastyczna rozbudowa tego magazynu powierzchniowo. I najpierw bym to w ciulu rozbudował, a potem bym dopiero cokolwiek przestawiał. Innej opcji nie ma. No, widzę, że wódeczka schodzi. Jak tam yy, z towarem? Bo to tak, kegi by się przydało zamówić, ale nie. Chociaż mamy, słuchajcie, godzinę dziewiętnastą, no praktycznie dwudziestą i szczerze powiedziawszy, to my tak drastycznie się nie odsuniemy pieniędzmi od tej kwoty dwunastu i pół tysiąca. Jakoś tak bardzo na wyrost nie, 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 nie zarobimy. Ja myślę, że tu by trzeba było dociągnąć do dwudziestu tysięcy, żeby to miało jakiś sens. Co tam się znowu z whisky dzieje, kuźwa? Czemu jej jest tak mało? Znowu, kurda, zabrakło?
No zabrakło, ale oni chleją, ja pierdolę, kurwa, jego mać. Co to za naród? Polandyjczycy na pewno zjechali do Turcji, do Turcji. To bez kitu, powiem wam szczerze, nie, to nie może być inaczej. Kto jak kto, ale słuchajcie, to Polandyjczycy to naprawdę z Polandii jak przyja- przyjadą, to oni potrafią pokazać reszcie światu, jak się chleje. Jedyni, e, z, z, którzy są w stanie konkurować, e, to są Ruscy i Ukraińcy. No, ci też potrafią. Białorusini to prawie Ruscy, więc ich nie wliczam. Także, nie no, żartuję oczywiście. Oni też potrafią, tylko że trochę mniej. Także oni są za Polandyjczykami. Natomiast Polandyjczycy to, to jest naród taki przekozacki. To, to jak otworzy to gardło, to taką siwuchę to zasysa na spokojnie. Rusy też tak potrafią. Tylko że bimber. My tak jeszcze, my tak jeszcze się nie wyszkoliliśmy. Dobra, ten tam mydełko dołożył. A proszę państwa, według państwa. No, o, i to może być tytuł filmu. Eee, który naród lepiej chleje? No, ciekawe pytanie. Jak pierdolety po głowie nam chodzą i głupawka dopada ze zmęczenia, to i głupie pytania można zadawać. Dobrze. Panu już do kasy, zapraszam, proszę pana, już szesnaście... Proszę pana, nie wkurwiaj mnie pan! Bierz pan te frytki i wypad. Już? Wszyscy? Czy jeszcze ktoś, kuźwa, tutaj spuszcza za regałem? Wszyscy. Bardzo dobrze. Proszę państwa, szesnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem yy, dolarów. No ładnie, pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa dolarki, więc dobrze. No i co? Myślę, że mamy szansę na dociągnięcie do czterech koła. Oczywiście będziemy tak delikatnie sprawdzać, co się yy, skończyło, co by wypadało delikatnie tam zamówić, ale delikatnie. Już tym razem, no może, że faktycznie delikatnie. No i dociągniemy może do tych dwudziestu tysięcy i zobaczymy, co dalej. Tymczasem ja się z Państwem żegnam. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.